Przepychanki normalnie do gniazd. Po dwie, trzy naraz w jednym gnieździe się niosą, a tutaj się ich niesie 4 sztuki. A czy ta jeszcze czeka na swoją kolejkę, a tam 3 znoszą jajko. No bardzo ładnie. A ja witam was serdecznie na kolejnym gniocie. Od rana praca w re na bazie. Zaraz lecimy kosić, bo trochę chwastów porosło, tylko niestety chyba Edzia będę musiał przymknąć, bo się pokłócił z kosiarką, strasznie jej nie lubi, ją gryzie. Na to strach, że tam łapę wsadzi pod spód i by się pokaleczył. Zaraz wam pokażę, co on wyprawia. A perełka po nas śniadanie dojada. Prosto z talerza. No elegancko. Edziu, jak będziesz atakował kosiarkę, to pójdziesz na trochę do końca, bo strach, że coś ci się stanie. Zobaczymy, może się uda. Nie, dobra. Edziu, muszę cię zamknąć na czas koszenia, bo tu goście będą kosić, niekoniecznie się będą... O, niekoniecznie Edziu się będzie ich słuchał za bardzo. Niedobrze by było, żeby był wypadek. No trudno, chodź Edziu, na te pół godzinki, godzinkę posiedzisz w końcu, nie ma wyjścia. Nie drap, nie drap. Można zaczynać, trzeba trochę przykosić, bo takich roślinek pełno mi porosło. One już wysokie, teraz się będą pewnie rozsiewały. Trzeba trochę podrównać, może trochę ta trawa odbije. Dobra, gaz. I odpalamy. Edziu zamknięty niestety. Kury się boją drona. Dron tutaj lata, tylko się pojawił i wszystko do kurnika ucieka. I alarm pełen. Edzia już można puścić, bo właśnie skończyliśmy tam kosić z przodu. To niech sobie wylatuje. On i tak się już tutaj prawie podkopał. Leć, Edziu! Pełen alarm od tego drona. Się pochowały i gęsi, i kaczki, i malutka z pisklakami, mam nadzieję. Pisklaki pod nim są, no jak? I pełen strach. Dobra, idę. Nie przeszkadzam im tutaj. Zobaczymy, czy jajeczka są. A tu jeszcze siedzą. No i bardzo dobrze. Perliczki też w kącie. O, już trochę mniejsze. Boją drona, już nawet wychodzą. Dron teraz akurat z drugiej strony chałupy poleciał. A ujęcia z drona dam na koniec filmu, na koniec gniota. Podłożę się jakąś muzyczkę, jak kogoś interesuje, to sobie obejrzy. A jak kogoś nie interesuje, to sobie wyłączy. Tutaj jest te radyjko, które dostałem, jest luks. Antena jest do samego dachu, jeszcze by się wysunęła. Tutaj chwilę wam włączę. Ładnie odbiera. Tutaj jest siła sygnału, się zmieni radyjko.
To tu już jakieś następne jest.
Kolejne informacje TOK FM o
No i tak jest, tu tych radyjek łapie pełno, jakość jest bardzo dobra. Tutaj...
Więc to jest taka w pewnym
Dobra, nie puszczam za dużo, bo YouTube nie lubi, jak tam jakaś muzyczka leci. Jeszcze tutaj 3/4 opcji to nie rozkminiłem, bo tutaj... Patrzcie, tu jakieś takie częstotliwości są, to ja w życiu nie widziałem. Nie wiem, o co tu chodzi wcale. Jak ktoś się zna, to może mi napisać, do czego to służy, ale radio odbiera super, naprawdę. Jak tutaj u mnie zawsze miałem problem, żeby jakieś radio odbierało. Odbierały tam z 2-3 stacje trochę lepiej na zwykłym radyjku. I to jakieś takie, co tam same muzykę zagraniczną puszczają, to ja nie przepadam. A teraz to wszystkie radia łapią i luks, jakość jest pierwsza klasa. No tak jestem zadowolony z tego radyjka. Bardzo dobra rzecz. A tutaj lodóweczka już zapakowana. O, u góry jest ten dron, który tutaj latał. Tak jak mówiłem, na koniec gniota wam wrzucę. Możecie sobie porównać, jak się baza zmieniła. Edziu, Edziu widzi kamerę, to zaraz przylatuje. Możecie sobie porównać, jak się baza zmieniła. Wrzucę może na tych ekranach końcowych. Baza z drona jakiś czas temu, już dosyć dawno, też było tym dronem nagrywane. To sobie możecie porównać, co się zmieniło. A lodóweczka jest, a w środku o jedzenie dla psa, dla kota. To w domu większy porządek, jak się kręci po podwórku, chce im dać, to nie trzeba do domu wchodzić, bo to buty zdejmać, zakładać to zawsze się nie chce, a potem piachu się nosi do chałupy. Idealnie ta lodóweczka się tutaj wpasowała, niewielka, prądu pewnie mało ciągnie, bo to jakieś tam A+, no luks. Goście, muszę przyznać, nie próżnują, tutaj mi wysprzątali przez ten czas, zadają dużo podchwytliwych pytań, na przykład czemu wszędzie są puszki z jedzeniem dla psa czy kota, albo jakieś takie inne trudne pytania, na które niekoniecznie znam odpowiedź. No i jeszcze goście mi tutaj ładnie wszystko z przodu wykosili. Może jeszcze kawałek pokoszę tutaj dalej, a z przodu nie koszę, no bo tutaj kaczki gęsi sobie chodzą. Zaraz je puszczę na całe podwórko, wcześniej nie puszczałem, no bo tu się kosi i tak dalej robiliśmy, ale zaraz można je puścić, niech sobie polatają trochę po zielonce, pojedzą sobie dobrego. Bocianek już tu czeka, żeby wyjść. Chodźcie, chodźcie. Sobie trochę polatacie. Edziu, nie strasz. Dobra. Otwarte. Edziu musi lecieć, wszystko obwąchać. A tu im rzuciłem jeden talerzyk tego mojego słonecznika. I ładnie go tutaj sobie powydziubywały, o, do zera. Proszę bardzo, tu jeszcze parę im zostało, ale to zaraz pewnie sobie wydziubią. No i lecą już na zielonkę, niech lecą. Edzio oczywiście już pod łatką się zamontował, zaraz im tutaj podolewam wody. Ale patrzcie, co czarny cały czas wyprawia z tym paśnikiem. No, za każdym razem je odgina, żeby mu tutaj na dół wyleciało. Może tak woli. No.
O, masz z powrotem. Ale wyjadł. Całą michę miał tej paszy. Zaraz się im dosypię. O taką paszę. To one bardzo lubią. W moment znika. Ona jest z tej firmy Neorol czy jakoś tak. Ale króliki bardzo lubią. Trochę im tu sypię, ale tak to mają sianko, zielonkę. Ale paszy też trochę. One tak jak przyszły, to były nauczone jeść paszę, to im smakuje cały czas. A co tam u łatki? Zajrzyj mi, łatka. Co tam? Budujesz gniazdo? Jeszcze chyba nie. Jeszcze czas. W ogóle nie wiadomo, czy ona jest kotna. Okaże się. Edziu, będziesz tu pilnował, jak będą małe króliczki. Krzywolec, już się nie musisz chować w kurniku. Leć sobie, gęsi. Idźcie sobie już śmiało. I kaczki na zielonkę, już dron nie lata, nie macie się czego bać. Mówię wam. Macie tu wyjście otworzone. Wodę wymieniam w baseniku dla gęsi i kaczek. Oczywiście Edek ma największą radochę. Póki chlapało, to jeszcze tam się taplał, a teraz jak już pod ziemią, pod wodą jest szlauch, to już dla niego nie ma takiej aż zabawy. A tutaj całe towarzystwo już oczekuje. Się naleje, to Edek odejdzie i się trochę pokąpią. O proszę, malutka z dzieciakami już tutaj się za zagrodę nawet wybiera. O, już ten ładny młody kogutek na kury skacze. Jajka jeszcze pozbieram, bo trzeba gościom kolację przyszykować, to będą mieli ze świeżutkich jajek. I dzisiaj mamy 11 jajek, coraz lepiej mi się te kurki niosą. Dobra, zanoszę i trzeba szykować kolację. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja się z wami żegnam i na koniec zaraz wam wrzucę tutaj ujęcia z drona. Wyszły całkiem ładnie, bo przed chwilą sobie przeglądałem. W ekranach końcowych wrzucę wam ten stary film z drona, to sobie będziecie mogli zobaczyć, jak się baza zmieniła przez ten czas, jak tu mieszkam. Tamten film to był niedługo po tym, jak się tutaj wprowadziłem. Chyba pierwsza zima to była po tym, jak się przeprowadziłem do lasu. A na dzisiaj się z wami żegnam. Lecę zająć się gośćmi, zrobić kolację. No i pewnie się trochę pogościmy. Dużo mi tutaj pomogli. Porządek przed chałupą, na tarasie porządek, radyjko zamontowane, lodówka zamontowana. Jutro jak się uda, to tutaj, gdzie Edziu grabił, to i my trochę pograbimy, tutaj sprzątniemy. No nic, nie przedłużam. Do zobaczenia jutro. Na razie, cześć.